Ładnie. Co, chodzimy?
<laughs> No, bardzo mi to Chorwację przypomina teraz. Ale czyste morze.
Ja bardzo mi się podoba kamień.
No, aż mam ochotę wskoczyć.
Możemy spontana zrobić w majtkach i tym. I wrócić do hotelu.
Ale te schody jeszcze chciałem.
Co? Schody.
Nie no, daj spokój.
Patrz ile ptaków, ale...
Wow.
Kurczę, wysoko.
Fajne kamyczki, co?
O, jaki masaż. Jak to łaskocze. Fajnie, chodź. Ale zimna jest.
Ale ładne.
Jednak nie.
Za zimna.
Ale jaki masaż te kamyczki robią. No chodź.
No dobra. Czemu nie? Ała!
Poczekaj na te małe.
A, au, au, au.
To bardziej łaskocze niż...
Ale woda fajna. A, zobaczmy. O, ale super, no. Udało mi się jak nic.
No tak, tylko...
Ale fajna woda. Nie, dobra, cieszę się, że wlazłem. Ale mew jest. Wow.
A, i pod tą skałą jeszcze. O, słoneczko wychodzi.
Oho. A nie chcę mi się wychodzić z tej wody.
No.
Jest tak przyjemnie.
No, przepięknie tam to. To są takie wielkie kamienie, chyba że to tak woda powiększa. Wow!
Dobra, już mnie troszkę za bardzo bolą te stopy. Au!
Dlaczego ja też wolę?
<laughs>
Au!
Co fajnie.
Nie no, tutaj jest super.
Tak, tylko bym te butki chętnie wziął.
No, ale tak to super.
I to jeszcze teraz musimy schody zaliczyć.
Tak, bo Wojtek tyle o nich gadał, a przed chwilą mi powiedział, że jednak nie idziemy.
No to jednak idziemy.
Ale już idziemy.
Ostatni trening w Calpe. Poszukiwanie schodów. Jeszcze pod górę. A ja jestem tak zjarany, że idę w ciepłej bluzie. Mamy bardzo mało czasu. Jest bardzo pod górę, jest bardzo gorąco. Teraz pytanie, czy było warto.
<laughs> Chodź zobaczysz, to są trzy schodki kolorowe.
Zaraz się dowiemy.
To się normalnie
Jest ich więcej niż trzy. Jeszcze kawałek. Szkoda, że tak do góry. Tu chyba w prawo. I tu w lewo. To jest to.
Najgorzej jakby coś nas teraz nam zjechało.
Szybko niespodziewany trening.
Tak.
I nic. Bardzo szybkie zwiedzanie. Nie uchwyciłem. Może teraz będzie widać.
Barierki.
Chyba nie. No, tak czy siak. Koniec przygód.